Kochany, tyś mnie ugościł śląskimi gumiklejzami. Czyli zrobił żeś danie mojej regionalnej kuchni w twojej odsłonie. E? Więc ja by też cię chciał troszeczkę zaskoczyć. Długo żech szukał, pytał, jakie danie y, może być zaskakujące do ciebie z kuchni y, warszawskiej, a wręcz zalatuje troszeczkę P R L-em, bych powiedział. Schab po warszawsku, schabik po warszawsku, no to to jest tak fajnie ponacinane, są takie kieszonki w tym schabiku i w środku mamy normalnie pasta jajeczną z chrzanem, z majonezem i z szczypiorkiem, a w mojej odsłonie, żeby się troszeczkę dostosować do ciebie, do takiej kuchni zero waste, y, no to będziemy robili bulion warzywny, który będzie bazą pod y, galaretka do schabu. A żeby wykorzystać te warzywa i ta kuchnia, żeby była naprawdę zero waste, no to pomyślał, że zrobię śląski szałot, oczywiście z twoją pomocą, i nafaszerujemy też nasz schab szałotem. Czyli będzie, powiedzmy, że schabik w dwóch odsłonach, czyli śląski z szałotem i po warszawsku. Dobra?
Zgadzam się.
Dasz rady?
Nie.
Pierwsze zacznę od schabu. Myślę tak, schab, bardzo prosto.
Lecimy.
Sól, papryka słodko, pieprz i czosnek granulowany.
No to ja ci podaję w takim razie wszystko.
Wszystko najlepiej.
Ty bierz brytwankę.
Włączymy piekarnik, sto osiemdziesiąt stopni, jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt minut.
Tak jest. No i pięknie.
Brytwaneczka na razie tutaj na bok.
Hops, a ja, a ja biorę się za warzywa do y, bulionu, tak?
Ja przygotuję schab, a ty, panie kolego, warzywa idą tak, tu dajesz na połóweczkę, ja już włączył tutaj woda, a potem możesz wziąć i obrać jajka.
No i pięknie. No i pięknie.
Jajka ugotowaliśmy na twardo, nie będziemy wszystkim pokazywali, jak się gotuje jajka na twardo, bo na pewno wszyscy dobrze wiecie. I to jest też między innymi składnik farszu po warszawsku, czyli ugotowane jajka w całości, drobno posiekane. Ale na razie Kuba y, szykuje warzywa pod szałot, a ja zamaceruję y, mięso. Nie musimy nic obierać. A dlaczego nie obieramy? Bo wtedy mamy pełnia smaku, zdrowe, no i warzywa lądują do wody.
Bo zero waste.
Ale najpierw sobie je przygotujmy. Kuba przygotowuje wszystkie warzywa na śląski szałot, a ja przygotuję ta macerata do naszego schabu. No więc tak, schabik, żeby nie brudzić deski drewnianej mięsem, to ja tak naprawdę wezmę tutaj brytwanka i papryka słodka. Ja wam za chwilę pokażę, jak to dokładnie ma wyglądać. Czosnek granulowany. Wiem o tym, że niekoniecznie się korzysta z granulowanego czosnku, ale uważam, że jednak yy, nie musimy tego schabu za bardzo pilnować. Wtedy nam się czosnek ani nie przypoli, nie zrobi się gorzki, a my po prostu ten schab potrzebujemy, żeby był idealny. Dobra, to to mam. Teraz damy troszeczkę pieprzu.
Nie za dużo. Soli sobie nie żałujemy.
Oczywiście.
Solimy go porządnie z każdej strony.
O.
O, zobaczcie, jak to wygląda. Myślę, że tak trzy łyżki. Schab wylądował w brytwanie i teraz Kuba ci wspomoga do piekarnika sto osiemdziesiąt stopni i tak naprawdę czekamy, aż nam się zrobi, a w międzyczasie przygotujemy nasze farsze. Kuba y, już widzę, ma wszystko wrzucone, tak? Czyli kartofle, pietruszka, seler. Tutaj widzę Kuba, o Kuba, Kuba, to tutaj fajnie.
Marcheweczka, co, zaszalałem?
No pięknie, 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 naprawdę będzie szałocik zacny, tak.
Ładnie wrzuciłem? Dziękuję, dziękuję szefie.
Kuba w międzyczasie obiera jajca, a ja ten kąc bekonu potrzebuję, powiedzmy, że około stu gram, pokroić w drobno kostka, bo o co chodzi? Tak naprawdę są dwa rodzaje śląskiego szałotu. Jeden jest z pociętymi na kawałki śledziami słonymi, który absolutnie nie będzie nam pasował do naszego dania, a zaś drugi jest z boczkiem lekko podpieczonym, podsmażonym i ten nam idealnie będzie się wklejał no, w nasz farsz, czyli w nasz szałot. Ja by cię, Kuba, ino poprosił o nóż, o nóż ostry.
Bardzo proszę. O, kochany, to jest Gerlach. To są brzytwy, nie noże.
Tak, o. Trzeba uważać, bo to naprawdę... Zobacz sobie.
Ja wiem.
No. Tutaj już mogę zmniejszyć, bo no, warzywa, tak jest.
Znamy się z tą kosą.
Warzywa trzeba jedna rzecz pamiętać, żeby się nie rozgotowały.
Słuchaj.
One muszą być takie troszeczkę al dente, żeby ta kostka nam się nie rozleciała.
Tak jest.
A ja w międzyczasie sprawdzę, jak... Ojej, no, ostry jest bardzo. Trwa?
A ja hurtowo sobie pociąłem. I teraz, żeby łatwiej było, to wszystko sobie zobacz za jednym zamachem, bo kostka nie musi być jakaś super równa.
Nie.
Zamiast się z każdą połóweczką, ćwiarteczką męczyć, to szybciutko w jednym rzędzie. Ciach. Jajeczka, miseczka.
Idealnie pokrojony do miseczki, do tego szczypior pokrojony, posiekany drobno, chrzan i majonez. Tylko postaraj się zrobić konsystencję taką bardziej gęstą. Czyli nie przesadzaj z majonezem. I okraja boczek jeszcze tutaj na kostka i za chwilę go troszeczkę podsmażę.
No genialnie.
Dobra.
La, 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 la.
Już za ładnie yy, posiekany, wręcz yy, książkowo bych powiedział.
Kochane, i teraz tak, do środka, do y, tego jaja i szczypiorku chrzan.
Tak. Chrzan.
Dobra.
Troszeczkę świeżo mielonego pieprzu.
Tak jest.
I gdybyś wyczuł, że brakuje ciut soli, to możesz troszeczkę posolić.
Czy to ma być ostro?
Ostro. Ostro, ja uwielbiam, a z drugiej strony mm, chcę, żebyś za nie mówił po prostu. Jak to skosztujesz z ostrości.
Z przyjemnością wielką.
Dobrze?
Czyli tak, boczek pokrojony bardzo drobno, który musimy troszeczkę podsmażyć.
Czekam.
Potrwa to dosłownie może pięć, może siedem minut. E, muszą się zrobić takie skwareczki, które będą nam ładnie chrupały w naszym szałocie, który od razu e, postaramy się wymieszać. Kuba kroi, drobno kostka, niby drobno, a jo, zobaczcie się.
Co za gość.
O co mi chodzi? O dokładnie o taką drobno wytopioną kosteczka z boczku.
Żeby się nie męczyć z obieraniem ziemniaków, robicie po prostu tak.
A nie lepiej rzucić o sufit znowu? Nie no, żartuję. Absolutnie nic nie robimy takiego. Okej.
I szybciutko się dzieje, nic nie trzeba tutaj nożem walczyć. Ewentualnie można delikatnie jakieś tam miejsca, które są niedoskonałe. No pięknie, pięknie, naprawdę dostaniesz dzisiaj medal.
Nie jest to drobna kosteczka? Idealno. O tak drobno kosteczka właśnie mi chodziło, która wyląduje w naszym śląskim szałocie, a między innymi no, w farszu naszym do schabiku. Ja widzę, że ten schab też już yy, dochodzi. Kuba ma pokrojoną kosteczka. Powiedziałbym perfekcyjnie. Połączy teraz to wszystko z majonezem i z moim boczusiem. Ja odłożę y, garnek i o co chodzi? Tu mamy cały czas cały ten wywar. A że zamysł jest zero waste i potrzebujemy tej galaretki do schabu po warszawsku, to co ja muszę zrobić? Wziąć teraz troszeczkę żelatyny i mamy tej wody litr. I na litr wody potrzebujemy jedna, o to już tak mam wymierzone, jedna taką płaską łyżeczka. I wsypujemy, ale dosyć powoli. Tu mamy fyrlałka i w tej gorącej wodzie, w tym gorącym wywarze, w naszym bulionie, cały czas mieszając, łączymy fyrlałką żelatyna z wywarem warzywnym, z którego potem stworzy się przepiękną galareta.
Ferlałkuję. O.
Epicko, nie?
No jak Adam przyferlałkuje, to nie ma,
Możemy na razie odłożyć.
nie ma żartów. Yy, mój drogi, marchewka, pietruszka, seler, ziemniak, boczek, łyżka majonezu.
Tak jest. Tak jest. Boczek. Tak jest.
Koniec? Czy jeszcze pieprz?
Koniec i jedynie pieprz i sól, jeżeli będzie yy, za mało przyprawione.
No i ten. Właśnie. To może sól na koniec ewentualnie, jeśli będzie taka potrzeba.
I zobaczysz. Tak, bo nie wiadomo jaki jest boczek. Boczek niekiedy jest bardzo słony, ten był yy, wędzony, parzony, więc trudno wyczaić.
W rzeczy samej.
No szczypta. Trzeba pamiętać, żeby ta żelatyna zawsze mieszać jednak w ciepłym wywarze. Potem go troszeczkę schłodzymy, całość wyląduje w lodówce. Wyciągniemy sobie z schabika. A! Damy mu chwileczka, chwileczka odpocząć mu, chwileczka.
Przydaje się. Czekaj, ja chcę go powąchać najpierw. Tak jest.
Jak? Pikantnie, przyprawiony, czosnkowy, akceptowalny smak, akceptowalny zapach.
No akceptuję, akceptuję, no. Akceptuję. Akceptuję, ale fajnie. Mm. Ale jak on pięknie wygląda.
Kuba tutaj sprawdzał. No, starczy. O właśnie. Ło, jaki gorący.
Świetnie. Ćwiczył jak nic.
O co mi teraz, panie kolego, chodzi?
Dobra, panie kolego.
A, zobacz sobie.
Słucham kolejnych instrukcji. Kieszonka.
Kieszonka, czyli tak, nacinamy. O, bardzo gorący. Coś takiego musimy zrobić.
No i fajnie.
Zrobię troszeczkę głębszą. I będziemy układali te schabiki jeden y, obok drugiego, pakując tutaj pomiędzy to y, sałata.
A.
A żeby nam się nie przewracały, to pomiędzy to też podbudujesz to sałatką.
Hu, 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 to ja mam odpowiedzialne zadanie.
No, bo schabik po warszawsku to jest typowo z pastą jajeczną. A że ja chciał dać troszeczkę sznytu śląskiego i wprowadzić troszeczkę Śląska i Hanysów do Warszawy, to ja spróbuję przemycić szałot, czyli sałatka właśnie w środku. I daj tutaj do środeczka.
No i fajno, czyli co, chcesz zrobić pół z...
Dawaj. Dokładnie.
Yy...
Dokładnie.
A, i bardzo miło.
Dokładnie. Trzeba pamiętać, że schabik musi być po prostu miękki. Nie można sobie pozwolić na to, żeby on był czasem niedopieczony czy niedosmażony z jednego prostego powodu, że on już nie ma żadnej obróbki termicznej, tylko wyląduje za chwilę w lodówce. Co, schabiki nadziane, bych cię poprosił o posiekanie troszeczkę szczypiorku, żeby tu z boku posypać i troszeczkę białej części pora. Tak posiekany, ale niedużo, taką garsteczka. A ja w międzyczasie, kosa jest twoja, a ja w międzyczasie już mogę wziąć, tak jak y, zdążyliście już wcześniej też zauważyć, że dali my tutaj y, do środka troszeczkę żelatyny, to już się nam cały płyn ochłodził i teraz mogę wziąć sobie jakąś fajną y, łyżkę i powoli nalewać na talerz.
To dawaj kosę dużą. Dwa.
O co chodzi w schabie po warszawsku? Ważne jest to, żeby on nie był zalony cały. To ma być warstewka około pół centymetra, centymetra na dole, żeby nam trzymała tylko to w całości. I że jak sobie ucinamy kawałek schabu, to potem rozpuszcza nam się pod spodem w ustach galaretka, która jest mocno, intensywnie warzywno. Oczywiście z warzyw, no zero waste'owa.
Zero waste'owo.
A ty, Kuba, proszę, żebyś ładnie jeszcze pokroił tego pora i posypiemy go tutaj obok. Czekaj, już wezmę troszeczkę tego szczypiorku.
Bierz szczypiorek, a ja ponacinałem, rozłożyłem sobie w liście tego pora, ponacinałem je elegancko i teraz je szybciutko ciachnę.
Mhm.
Ale trzymając za całą resztę, więc to jest ważne, żeby wykorzystywać resztę rośliny do tego, żeby trzymać wszystko stabilnie. Czy taka forma szefowi odpowiada?
Elegancko.
Czy będzie premia?
Uznaniowa.
Już?
Dobra, super.
Gitarka? No.
Wiesz co to nado? No takiej ostrości naturalnej. Do tego jest chrzan. No, no czy dla mnie to jest magic. No i teraz nic, kochani. Yy, teraz po prostu potrzebujemy około może czterdziestu do pięćdziesięciu minut yy, do momentu, aż się galaretka cało ściągnie.
Dawaj to.
No i wyciągamy z lodówki i schabik po warszawsku z szałotym gotowy. I da zanieść do lodówki.
Nie.
Czekaj.
Romantyczna kolacja by Adam Borowicz, drodzy Państwo.
Po warszawsku.
Po warszawsku.
Już praktycznie galaretka się ścięła.
A, trzęsie się jak szalona.
Jeszcze jakby była z dziesięć minut, byłoby ok, ale my już po prostu byli tak głodni, że już my nie wytrzymali.
Dobra.
Więc ty, jako że danie y, zrobił, że jo, z twoją pomocą dla ciebie, skosztuj pierwszy kawałek, y, ten z szałotem, czyli ten ostatni, czyli z tą y, sałatką warzywną po śląsku. No bo tam jest z tak zwaną y, ajer sałatą.
No i proszę bardzo, nie mieszkam. Tak zrobię, żeby wszyscy widzieli. Patrzcie, jak pięknie idzie. Oj, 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 ale delikatnie. No, na razie.
Czyń swoją powinność i skosztuj.
No.
Uwaga!
Wjeżdżam. No comment. No taki P R L to ja mogę mieć codziennie w swoim życiu.
Trzeba tego pamiętać o jednej rzeczy, że jak długo to będzie stało, to jednak galaretka cały czas się będzie rozpuszczała, więc wszyscy powinni dosyć szybko te nasze danie zjeść. I tak naprawdę się stanie, bo widzę, że wszyscy już czekają na schab po warszawsku a la Hanys.